Szanowni Państwo, to jest program Przegląd na antenie wielokulturowej telewizji regionalnej B M T V. Nazywam się Rajmund Klonowski i nadajemy z Forum Światowego Stowarzyszenia Mediów Polonijnych, a moimi rozmówczyniami są Elena Pumnea i Margarita Chirillova z miesięcznika Jutrzenka. Jest to, jest to pismo Polaków w Mołdawii.
Mołdawii.
I to może zacznijmy od Polaków w Mołdawii, bo dla naszych widzów ten temat jest mało znany, więc jak duże jest środowisko polskie w Mołdawii i skąd się Polacy w Mołdawii wzięli?
Według danych ambasady, które nie jestem pewna, czy są z zeszłego roku na pewno, to może wynosić około dziesięć tysięcy, z tym, że też te cyfry nie są jakoś tak bardzo precyzyjne, ponieważ też są ludzie, którzy mają polskie pochodzenie, ale być może o tym nie wiedzą albo nie
Nie angażują się w życie polonijne.
angażują się, nie tak, nie uczestniczą w tym. Więc ta liczba może być trochę inna. Natomiast jeśli chodzi o to, skąd się tam ludzie wzięli, więc to nie jest tak jak w przypadku Zachodu emigracja, tylko jakby w drugą stronę <laughs> emigracja. Kiedyś, kiedyś bardzo dawno było, to nasi dziadkowie, pradziadkowie przyjechali z Polski tu, czyli tam, <laughs> kupili ziemię i się tam osiedlili. No i, i kolejne pokolenia tam po prostu się urodziły i wyrosły. No i my jesteśmy jednym z tych kolejnych pokoleń, które, można powiedzieć, wracają po trochu do ojczyzny, ponieważ my na przykład z Margaritą mieszkamy w Polsce.
I to się działo na przykład w dziewiętnastym wieku mniej więcej, a druga część Polaków, którzy właśnie mogą nie wiedzieć o tym, że są Polakami, to są ludzie, którzy byli, e, przeżyli Związek Radziecki i te wszystkie sprawy i wysyłano ich na Syberię, z Syberii gdzieś jeszcze do pracy, e, w regiony.
Tak.
No i Mołdawia wtedy była jednym z takich regionów, gdzie wysyłano do pracy ludzi. No i tak na przykład moja babcia trafiła tam
Nie. A skąd trafiła babcia?
e, z Syberii do Mołdawii budować e, kolejkę dla pociągów i później po prostu tam została.
Ja myślałam, że na Syberię wysyłają, to proszę.
No, tak.
Ale z Syberii później też.
Najpierw byli wysłani na Syberię.
I podstawowe takie skupiska Polaków na terenie Mołdawii to są w jakich miejscowościach?
O, wioska Styrcza. O, tam chyba największe grono takich Polaków i największe dane historyczne, że tam ich było dużo.
To właśnie tam te rodziny się osiedlały.
No,
To była ca-, ca-, cała polska wioska.
tak.
Nawet się tak żartobliwie nazywają Małą Warszawą. E, <laughs> więc też mój pra-, pradziadek tam, e, z kilkoma rodzinami właśnie, e, wykupili ziemię i się osiedlili.
No, ale generalnie takie centra, e, gdzie uczy się języka polskiego, historii polskiej, to są przy domach polskich, czyli Bielce, e, Komrat, Kiszyniów, a, albo po prostu ludzie dojeżdżają z wiosek najbliższych, albo po prostu zaczynają mieszkać już w tych miastach, ponieważ tam też szkoły, których czasami na wioskach brak, na przykład szkoły licealnej i po o, takim, po, po gimnazjum powiedzmy, e, trzeba gdzieś wyjechać, żeby studiować i uczyć się dalej, bo nie ma opcji innej.
Kiszyniów. Mhm.
Chyba że się nie studiuje dalej.
Czyli, że w Mołdawii także dostrzegalna jest taka migracja ludności z, ze wsi do miast, tak?
Tak.
I Jutrzenka, ona się okazuje w którym z tych ośrodków?
W Bielcach.
W Bielcach. Na początku kiedyś to było przy Domu Polskim w Bielcach, a później w pewnym momencie jakby to jest niezależnie teraz, już nie jest organem żadnej organizacji, tylko tak po prostu czasopismo, które jest, współpracuje ze wszystkimi. No i właśnie tak w Bielcach się ukazuje. Ona jest rozprowadzana później do wszystkich tam skupisk polonijnych, jeśli chodzi o grupę czytelników, ale siedziba w Bielcach.
A Bielce jak dużym są miastem?
To jest chyba drugie co do wielkości miasto Mołdawii.
Tak.
Teraz już nawet nie pamiętam, jak dużo tam mieszka osób.
Z, z ostatnich danych, co szukaliśmy, jak byłam na wyjeździe niedawno właśnie ze znajomymi tam, to oni pytali.
Tak?
I było około osiemdziesięciu siedemdziesięciu tysięcy ludzi.
Nie, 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 ale populacja miasta, nie ten.
Miasta.
Nie, to w setkach tysięcy. <laughs> Nie?
Nie.
To tak mało?
Było mało. Ostatnio mało zostało, no bo wszyscy jadą do Kiszyniowa do pracy albo wyjeżdżają za granicę do pracy.
Gdzie oni się? To jest bardzo mało.
No. I dlatego w Kiszyniowie można liczyć więcej. <laughs> No w milionach już właśnie.
Są ludzie, którzy na przykład co rana jeżdżą z Bielc do Kiszyniowa do pracy, a później wracają do domu. Też takie przypadki znam.
No.
No to rzeczywiście są ciekawe tendencje.
Mhm.
I w jakim nakładzie się Jutrzenka ukazuje?
O, osiemset egzemplarzy.
No to wcale nie mało.
Nie no.
Ale no, z tych egzemplarzy część jest wysyłana na przykład do międzynarodowych jakichś bibliotek, do archiwum, na przykład do polskiego, <clears throat> Polska Biblioteka Narodowa otrzymuje kilka egzemplarzy za każdym razem. W Londynie biblioteka też otrzymuje kilka egzemplarzy. <clears throat> I jeszcze kilka takich międzynarodowych ośrodków otrzymują co miesiąc zestaw kilku egzemplarzy, więc pewnie setka rozchodzi się tylko na to.
No ale znakomita większość ma swoich czytelników na miejscu w
Dokładnie.
Poprzez ambasadę też jest
Mołdawii.
No.
roz, roz, oni tak często słyszę, jest nowy numer, to poproszą większą paczkę.
I też z tego, co pamiętam, ja z, póki tam mieszkałam, to było tak, że bardzo dużo na przykład rodzin, dzieci cieszyło się, że będą na okładce albo będą gdzieś tam na zdjęciu w środku w jakimś numerze i to czekali bardzo, więc to jest takie lokalna taka popularność się uzyskuje wśród ludzi w taki sposób.
Czyli, że jest to kronika życia Polaków w Mołdawii.
Tak. Przede wszystkim o nich i dla nich.
Albo jakieś wydarzenia, które były na przykład ze strony polskiej skierowane, ze strony Polski skierowane na Mołdawię, czyli na przykład przyjechali lekarze z Polski, był, jakieś akcje były wykonywane tam w stronę Mołdawii z Polski, to te też opisujemy, albo jak ktoś konkretnie przychodzi i mówi, że na przykład mam wystawę i jestem z Polski, albo jestem z Mołdawii i mam gdzieś wystawę w Polsce, czy coś takiego, no to chętnie piszemy o tym wydarzeniu, no bo trzeba, trzeba jednak nagłaśniać takie rzeczy.
Mhm, jakieś akcje.
I utrwalać.
Tak.
Dokładnie. Duża część, jeśli chodzi o zawartość, tak, o czym piszemy, też poświęcamy materiałom historycznym i dziełom polskim. Także jakby nie tylko sama kronika o, o wydarzeniach miejscowych, ale też część historii Polski z różnych okresów.
Czy jest też jakiś dział opinii albo listów od czytelników?
Tak, przychodzą czasem na mail redakcji e, jakieś życzenia czy coś, ale tak, to
Tak, jakby to nie jest stała rubryka, tylko jeżeli coś e, takiego nadchodzi. To jest, no.
no.
Na przykład jak są czasami okazje, czasami jakieś jubileusze, to wtedy nawet jest tego sporo, jakieś życzenia czy jakieś tam wspomnienia związane z redakcją.
Mhm.
I wtedy jest to jest trochę więcej tego, natomiast to nie ma stałej rubryki.
A jak duży jest zespół Jutrzenki? Ilu też macie osób współpracujących? Rozumiem, że współpracujące jakieś osoby, które czasem coś przysyłają, to są nie tylko w Bielcach.
E, dokładnie.
Tak.
I na przykład na stale mamy mniej więcej dziesięć osób, e, a reszta to jest właśnie tak, no, w międzyczasie tymczasowo to liczba się zmienia.
No.
My ją na tak, i my na stronie update'ujemy i ostatnio chyba było, było to jedenaście osób, e, kiedyś było też siedem i też te osoby, które tymczasowo coś tam piszą do gazety, one zmieniają się często.
No i oni też nie są stale ci sami. To raz jeden, raz drugi. No. Mhm.
I te, te osoby, które współpracują, no to też korespondenci dostają jakieś wynagrodzenie, czy to jest raczej taki wolontariat?
E, To zależy. W większości przypadków to jest wolontariat, ale na koniec roku, kiedy zostają jakieś środki, które otrzymaliśmy, to próbujemy z dofinansowania próbujemy jakoś wynagrodzić e, osobom, które tym się zajmują, ale generalnie to jest na podstawie wolontariatu raczej.
Dofinansowanie, tak.
Ponieważ bardzo dużo pieniędzy zjada jednak ten druk, ten papier, utrzymanie tego wszystkiego, zwłaszcza utrzymanie strony internetowej i to wszystko nie jest tanie.
Utrzymanie, tak.
Ceny są <laughs> europejskie.
A budżet, jakim dysponujecie, jest mołdawski.
Tak. <laughs>
I w społeczności polskiej jak prezentują się te tendencje takie też geopolityczne? Ludzie chcą się przyłączać do Unii Europejskiej bardziej niż sami Moldawianie, czy, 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 czy tutaj raczej te tendencje są podobne jak w większości mieszkańców kraju? Jak to się prezentuje?
To zależy. Bardzo
Ja nie jestem pewna, że rozumiem pytanie.
No bo Mołdawia teraz otrzymała też zaproszenie takie.
Czy chodzi ci, że czy polska społeczność w porównaniu do reszty mieszkańców kraju, tak. jak się zapatruje, tak? No, co chciałaś powiedzieć?
większość młodzieży wyjeżdża na studia do Polski. Niektórzy wracają, niektórzy nie. Niektórzy zostają w Polsce albo jadą jeszcze gdzieś dalej po studiach. Ale ostatnio przez moich kilka wyjazdów do Mołdawii przez ostatnie dwa, trzy lata zauważyłam taką tendencję, że ludzie jednak wracają do kraju. I na przykład w stolicy Zauważyłam ogólnie rozwój taki ciekawszy, że byłam nawet zdziwiona, że o, tu fajnie się robi.
Ale to chyba nie z Polski wracają, bo ci, co idą na studia, to ja nikogo nie znam, kto by wrócił.
Tak. No, ja znam kilka osób, którzy wrócili, ale to już w takim wieku bardziej, wiesz, że tutaj popracowali, pomieszkali i wrócili już do Mołdawii na jakieś emerytury.
Szczerze mówiąc, tak? A, do pracy pojechali, no. Mhm. Bo jeśli chodzi o studentów, też można to rozróżnić na kilka grup, rzeczywiście z Mołdawii wyjeżdżają do pracy. To chyba też nie tylko polskiego pochodzenia, tylko ten.
No.
Natomiast z diaspory młodzież ma możliwość przyjechania na studia i ja z takich nie słyszałam o powrotach. No, kiedyś ktoś próbował, ale się nie odnalazł i, i tyle z tego.
Ale no, tak.
A, a co stoi na przeszkodzie?
No, żeby odnaleźć się później na rynku pracy.
Dla niektórych egzaminy i odnalezienie się na rynku pracy, tak.
No nie jest tak ze swoimi jakby umiejętnościami stąd.
No.
A przede wszystkim no, nie ma dużo takich, co próbuje.
Mhm.
Także myślę, że na przeszkodzie może stoi, że ten poziom rozwoju też państwa i, i tam, że nie, nie chcą wracać.
Czyli, że po prostu jak kończą studia w Polsce, no to chcą za- zarabiać w Polsce, w Mołdawii nie ma możliwości.
Poziom życia już się tam tak.
No na przykład w mojej branży nie ma. Ja chciałam studiować informatykę, studiowałam na Politechnice Warszawskiej i później popatrzyłam na to, co mogę zrobić w Mołdawii z tym, z tymi studiami i tak niedużo było możliwości wtedy. Teraz może ich jest więcej, ale też to nie są zarobki takiego poziomu, w którym ja widzę siebie. Bo tutaj w Polsce mam dużo lepszą pracę, dużo stabilniejszą branżę, która na pewno się nie rozwali, nie przestanie być modna i jest ciekawa dla mnie, więc tak.
Bo dyplomy europejskich uczelni, one w Mołdawii są uznawane bez problemu, prawda? Czyli, że studia w Polsce pozwalają człowiekowi z tym dyplomem wrócić do Mołdawii i znaleźć zatrudnienie.
Większość tak. Myślę, że prawo będzie wyjątkiem albo jakaś ekonomia.
No tak, bo prawo musi być miejscowe.
Eee, może też le- z lekarzami, może trzeba będzie jakieś dodatkowe kroki wykonać, żeby móc tak po prostu przyłączyć się, ale generalnie raczej tak.
Czyli podstawowa bariera to nie jest język, to nie jest uznawanie wykształcenia, tylko właśnie ta mo- możliwość znalezienia
No język też jest tak trochę, że trzeba znać jednak ten rumuński, który jest językiem e, podstawowym w Mołdawii. E, czasem w niektórych miastach, na przykład w Bielcach, bardziej słyszy się język rosyjski, ale to nie jest język e, ustawowy Mo- e, Mołdawii.
I to też się trochę zmienia. Ostatnio też idą w kierunku takim, że język państwowy e, musi być, szczególnie jak idziesz do pracy.
No,
Mm.
tak.
Gdzieś.
No ale rozumiem, że Polacy w Mołdawii nie mają problemu ze znajomością języka państwowego.
Chyba nie.
No bo w szkołach on jest nauczany.
Mm, to też od regionów zależy. W Kiszyniowie pewnie bardziej, natomiast w Bielcach jest dużo szkół rosyjskojęzycznych, w których język rumuński jest jako przedmiot, ale umówmy się, z, z tych lekcji nie, nie nauczysz się tak, <laughs> żeby rozmawiać.
Tak.
Tak więc, no ja bym powiedziała, że ja nie wiem jak teraz młodzież, natomiast takie pokolenie na przykład naszych rodziców, którzy od początku byli ba- bardziej rosyjskojęzyczni, no to oni jakby dalej funkcjonują w tym języku i no oni już jakby mają, powiedzmy, te miejsca pracy jakieś tam swoje, więc tak dalej idą.
Mm, tak.
A natomiast no teraz to trzeba, trzeba się uczyć. No ale już na przykład młodsze, na przykład z mojej rodziny, już tak te dzieci oddają do rumuńskojęzycznych szkół, już tak świadomie, żeby no, <laughs> ten język nauczyć się go od początku, bo on jest po prostu już bardziej, bardziej wymagany.
A takich codziennych szkół polskojęzycznych nie ma.
Mm.
W Kiszyniowie jest jedna szkoła, która niektóre przedmioty prowadzi w języku polskim, ale też nie wszystkie.
No.
E, I to jest rosy- rosyjskojęzyczna szkoła.
Jedno chyba było na ten, ten liceum Gogola.
Tak. I to chyba jest jedyna taka szkoła.
No.
E,
Kiedyś był nawet lektorat gdzieś na uniwersytecie.
A, nadal jest.
Jest nadal okej dla studentów, ale no też tam, no.
Tak. No, można wybrać na przykład polonistykę jako kierunek studiów e, na uniwersytecie, ale z innej strony na przykład szkoły, szkoły dla dzieci, dzieci e, raczej nie ma, ale są domy polskie, w których się uczy polskiego i powiedziałabym nie tylko polskiego, też literatury, historii polskiej, też to wszystko tak kompleksowo.
Tak, takich tam to. Mm. Nauczyciele z Polski są wysyłani tam, prowadzą zajęcia. No to się odbywa tam parę razy w tygodniu maksymalnie. To bardziej na zasadzie tak jak angielskiego się uczyć dodatkowo.
No może rozszerzone o te wszystkie święta na przykład, czy właśnie historycznie też się dokształcają, czy uczestniczą później w imprezach takich kulturalnych już przy tym samym Domu Polskim, tak.
Organizowane. No, są kresy organizowane, są organizowane jakieś e, teatrzyki. Chór był, chyba nadal jest ten chór, gdzie e, przeważnie dziewczyny <laughs> śpiewają e, polskie piosenki. E, no i co? E, no,
Zespół taneczny,
tak. O, zespół taneczny, tak.
nawet kilka.
No.
Komraci w Gagauzji taki bardzo. A oni fajnie się rozwinęli tymi swoimi tańcami. No. I uczestniczą w, później z, te zespoły w festiwalu. Jest taki sztandarowy, <laughs> powiedzmy, festiwal Polska Wiosna w Mołdawii z taką długą historią już. Jeszcze się zaczął, kiedy my tam byliśmy w szkole i, i też na tym festiwalu występowaliśmy. No i on nadal jest. To już ładnych parę lat temu.
No.
No, ale to ładna tradycja i jak często on się odbywa?
Co roku w maju.
Co roku.
I dużo w nim bierze uczestników udział?
E, Tak, również przyjeżdżają ludzie, e, niektóre zespoły, ludzie pojedyncze, osoby przyjeżdżają z Polski również, ale też e, z całej Mołdawii zjeżdżają się wszystkie organizacje, tak.
No z, z tych skupisk polonijnych, które są. Chociaż nie, w niektórych to, to jest ich po kilka tych organizacji.
A niektóre na przykład zespoły taneczne czy tam chór a wyjeżdżają do Polski na jakieś festiwale i wiem, że czasami do Pułtuska przyjeżdżają.
Mhm.
A więc, bo tutaj mam, mają zaprzyjaźnioną szkołę, bo jedna z nauczycielek, która tutaj w szkole pracowała, pracowała również w Mołdawii. No teraz w Warszawie pracuje, więc <laughs>
Właśnie w tym ośrodku, no, nie, nie znam dokładnej nazwy, który wysyła nauczycieli na <laughs> do, do, żeby uczyli Polonię.
tak, no.
A Polacy w Mołdawii właśnie z tych ośrodków, oni ze sobą się spotykają tylko na w tym festiwalu, czy są też jakieś jeszcze okazje?
Nie no, czasem są okazje, jak są święta zwłaszcza, to zjeżdżają się.
Jakieś tak, inne, albo spotkania gdzieś w Kiszyniowie z władzami, czy tam w ambasadzie coś jest organizowane i są zapraszani, albo ktoś przyjeżdża z Polski, wysoko postawione jest spotkanie z nim, z tymi osobami, to też przyjeżdżają reprezentanci tych skupisk polonijnych.
No. Mhm.
A jeździcie tak do, do siebie czasami, że Bielce do Kamratu, Kiszyniów do Bielc?
Tak, zdarza się.
Ostatnio może rzadziej, ale zdarza się.
Że właśnie ktoś coś organizuje też u siebie i, i tak przy, przyjeżdżają.
No. I wtedy są takie zjazdy.
A, a, a czy jest też aktywność te, taka pozaszkolna, jak harcerstwo, Uniwersytety Trzeciego Wieku?
Tak, są. Właśnie moja mama uczestniczy w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, prowadzi kurs szycia.
Harcerzy? O, jeszcze jest, super.
A, i z harcerzami to ja nie pamiętam, jak teraz jest.
Była grupa harcerska, tak.
Była grupa.
I jeździli na...
Jak my byłyśmy młode, to była.
Tam jest pomnik Żółkiewskiego gdzieś.
<laughs>
Czy wy nadal jesteście młode? To,
Dzięki.
Ale, ale mówimy o latach szkolnych.
to, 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 to nie jest...
<laughs>
To, to nadal wydaje się być niedawne. Le, le, lepiej może datami mówmy.
No, w latach tak dwa tysiące siódmy, dwa tysiące dziewiąty, coś takiego. Może wcześniej.
Czyli, czyli że należy uważać, że to harcerstwo jeszcze działa.
E, mam nadzieję, że tak.
Musielibyśmy potwierdzić, <laughs> żeby na pewno.
Tak, <laughs> trzeba sprawdzać. To już musimy sprawdzać.
A przed jakimi wyzwaniami stoi w ogóle polska społeczność w Mołdawii? Jakie są podstawowe trudności albo też marzenia?
Myślę, że taka trudność to pewnie jest, też tutaj wybrzmiewała, tak brak tych młodej, <laughs> jakby napływu młodych, którzy by kontynuowali te sprawy dalej. Chyba jest ich coraz mniej.
Albo na przykład są, co jest pokolenie dzieci, którzy chodzili, uczyli się języka polskiego, wyjechali do Polski, ale nie, nie uczestniczyli totalnie w tych wszystkich świętach, w tym całym życiu, w jakichś, nie chodzili do kościoła, nie chodzili ani na Mikołajki, ani na Wigilię do Domu Polskiego, po prostu przychodzili, uczyli się polskiego, wyjeżdżali na studia, do widzenia.
I tak ciężko.
Więc nie uczestniczyli tak jakoś bardzo aktywnie w życiu Polonii, poza swoim interesem. I dlatego mi się wydaje, że to jest jeden z takich wskaźników, który miał wpływ na to, że jak się formuje teraz społeczność polska w Mołdawii, czyli no bardziej na zasadzie wyjechać, pracować, studiować w jakimś miejscu, gdzie jest może więcej wyboru, a później ewentualnie wrócić, bo wracają niektórzy. Nawet z mojego mniej więcej wieku znam parę, która tutaj studiowała, wrócili teraz do Mołdawii i tak są pomiędzy Mołdawią i Polską cały czas. Ale to właśnie mi się wydaje, że to jest ta przyczyna, że ludzie po prostu wyjeżdżają za, tak powiedzmy, lepszym życiem.
No.
No ale może jak go zbudują, to też tak jak ta para będą próbowali go budować tak. Także i u siebie.
Niektórzy faktycznie to próbują, niektórzy wracają, robią jakiś biznes e, połączony z Polską, na przykład, że otwiera się jakaś filia jakiejś firmy w Mołdawii, no, bo tutaj pracował w Polsce człowiek i postanowił, że no, w sumie dobry kierunek rozszerzenia działalności firmy, ale no nie jest tego super mega dużo, albo na przykład jak taka osoba wraca, to ona nie uczestniczy w życiu Polonii, tylko że załatwia swój interes, że jest kierownikiem filiału, filii w, w Mołdawii, polskiej firmy na przykład, a to już nie jest tak stricte połączone z e, Polonią w Mołdawii.
No.
No ale może brakuje po prostu przyciągnięcia takich osób do polskiej społeczności.
Być może, być może.
A jakie są marzenia młodych Polaków, czy w tym przypadku Polek z Mołdawii?
Polek w sensie mówisz o nas?
Tak.
<laughs> O, <laughs> marzenie następne pytanie.
Ojej, oj.
No ale właśnie marzenia dotyczące polskiej społeczności. Czego by się chciało, żeby, żeby ta społeczność miała, czy miała więcej?
No więcej mi się wydaje, że właśnie tych, e, tego zaangażowania w życie polonijne, w te wydarzenia e, i, i przejmowanie takich tradycji, a nie po prostu automatycznie uczyć się polskiego, żeby wyjechać, żeby zarobić i ewentualnie wrócić. Żeby nawet jak wrócą, jak zrobią to dlatego, jak wrócą, żeby jakoś mieli kontakt. A, a wiem, że po prostu niektórzy, niektórym się nie chce. Rozumiem to jak <laughs> najbardziej, ale no, można pojawić się raz, no, raz w roku można się pojawić na jakimś wydarzeniu, co nie?
Tak, że się skupiają bardziej na własnych
Na początek.
No.
To, to może tego wypada polskiej społeczności w Mołdawii życzyć. Właśnie no, nowych początków i dobrych powrotów.
energii do działania.
Energii do działania.
Tak.
To bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Moimi rozmówczyniami były Elena Pumnea i Margarita Chirillova, Polki z Mołdawii, redaktorki Jutrzenki. Bardzo dziękuję za rozmowę. A to był program Przegląd na antenie wielokulturowej telewizji regionalnej B M T V. Niezmiennie zapraszamy na naszego Facebooka, YouTube'a i stronę b m t v kropka l t. Dziękujemy za uwagę.